Zobaczcie, tutaj jest rura. O to, co tu wystaje, to jest rura 32. I ona, właśnie ją przełożyliśmy przed chwilą. Tu Sebastian wykopał taki dołek. Włóż, Sebastian, szpadel, żeby pokazać, jaki to głęboki ten dołek jest mniej więcej.
Albo sam wejdę.
<laughs> Nie no, włóż szpadel. No widzicie, taka głębokość jest taka niby nieduża, nie? Ale parę, ale już tam, żeby się zmieścić, to już jest ciężko. No i tak, zobaczcie, ta rura wychodzi tu, w tym miejscu. O tak. A gdzie wchodzi? A no już wam pokazuję. Wchodzi w tym miejscu, proszę Państwa, wchodzi. Widzicie, jak pięknie? Wiadomo, już się posprząta najpierw. Tym oto wiertłem wywierciliśmy dziurę. Najpierw, a potem przełożyliśmy rurę. Rura jest podpięta. O, tam leci, zawraca i wchodzi do pompy. A pompa jest podpięta pod studnię, którą dopiero co zrobiliśmy. Sebastian właśnie ładnie zasypuje. Okej. To co, Sebastian, trzeba będzie w drugą stronę przełożyć teraz tą rurę od pompy. Tak, teraz weźmiemy, połączymy te rury ze sobą tak na styk. Sebastian tą pchnie z tej strony, a ja tam pociągnę i to powinno przejść. Tak, musisz tutaj przekopać to. O coś takiego. No. To trzeba przekopać. Tam aż do tej, tam jakąś różę pomarańczową też znaleźliśmy, jak widzicie. No okej. Także dzisiaj jest bardzo dobry dzień. Nie wiem, co to w ogóle, nie wiem, ktoś tam się jakieś ofiary składał z ludzi, może na Ukrainie. <laughs> Czy takie bogowie dzisiaj łaskawi.
<laughs> Nie.